No dzień dobry. Po długiej przerwie. I co? Niespodzianka taka, że jedziemy teraz takim manem. To jest MAN 510 w dużej budzie. Ten ma 217 tysięcy przebiegu. Zegary analogowe. Tutaj jest oczywiście ta nawigacja. Ten joystick taki do sterowania i tak dalej. Taki touchpad. No i co? Więcej o tym samochodzie powiem, jak go ogarnę. Bo powiem wam szczerze, że no jeszcze nie wiem, jak go się ustawia tutaj, jeżeli chodzi o tempomat. I tam takie, tak szybko przeleciałem tylko menu. Co i jak, ale jeżeli chodzi o dokładne ustawienie, to dopiero jak będę jechał teraz S8, no to będę się bawił, bo no trzeba to poustawiać, prawda? To jest najważniejsze. Nie podświetlenie zegarów, nie jakieś inne pierdoły, gadżety, ale właśnie tempomat, odległościówka i takie tam inne bajery, które są przydatne do jazdy.
Po 300 metrach przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem.
Co, jedziemy do Sławkowa koło Katowic. Tam będziemy coś ładowali. I później jedziemy za Paryż. Powiem wam.
Przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem.
Jakaś miejscowość na H. Ale o, pierwsze już co słychać, to kierunkowskazy słychać w głośnikach. Jak puka. Prawda? O, i przestał pukać. Dziwne uczucie, bo nie słychać takiego cyk, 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 albo puk, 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 tylko takie jakby ktoś z palca z ust strzelał i z głośnika zapitala. No dobra, to co? Witam jeszcze raz po urlopie i zapraszam do trasy.
Po 600 metrach.
Zbliżamy się powoli do Katowic. Jeszcze 30 km do Sławkowa, także przed nami już Zagłębie. No i co? Zaznajomiłem się troszeczkę z tym manem, powiem wam. Całkiem, całkiem. Drażni mnie tylko czasami wyłączanie samoczynne tempomatu, żeby przejść w tryb tak nożny. O. Wyłącza się podobno. O, jak miło. Zobaczcie, już nie ma takiego terkotania, jak się najeżdża na linię, tylko jest coś takiego. Jakby ptaszki ćwierkały. Można to oczywiście wyłączyć. Także no nic, no zobaczymy, ogarnę go jeszcze akurat przez tą trasę, to myślę, że go rozszyfruję tak, że będę go miał w jednym paluszku.
No tutaj Dąbrowa Górnicza <laughs> i kopią, robią obwodnicę. <clears throat> Niestety, jak oni robią, to my musimy się męczyć i jechać wolno. Inaczej się tutaj nie da. Okej. Ale tak będzie ładnych parę kilometrów. No i zjeżdżamy na Sławków.
Skręć w prawo, następnie skręć w prawo.
Tutaj gdzieś będę musiał jechać chyba na zakaz 7 ton. Tak czytałem, że nie da się inaczej po prostu dojechać. Aczkolwiek powiem wam, że nie wiem, bo już jest zakaz przekreślony, widzicie? Czyli był i się zmył.
Skręć w prawo, Wrocławska, następnie lekko w lewo, Kołdaczka.
Możemy jechać. Tutaj tylko trzeba tu bardzo, bardzo naddać, bo niestety, o, widzicie, jest zakaz postawiony, ale przekreślony, czyli możemy śmiało driverować. I tutaj gdzieś w ten las w lewo będę musiał skręcić.
300 metrach skręć w lewo, Szerokotorowa.
Właśnie, za 200-300 metrów. Zobaczymy, jaka to będzie droga. Najważniejsze, żeby nie była leśna, tylko asfaltowa.
Skręć w lewo.
Dobra. Agencja celna, Sławków, to jak agencja celna jest w lewo, to jest gitara. No, i jedziemy tutaj. Jeszcze 1,5 kilometra. Dębowa Góra. Dębowa Góra. I tutaj gdzieś lekko w lewo i później w prawo.
Lekko w lewo, następnie skręć w prawo.
O, tak, no i asfalt się kończy. I tutaj w prawicę tory kolejowe,
Skręć w prawo, następnie dojechałeś do celu podróży.
dyżurka, czyli dyspozytornia tak zwana. I gdzieś tu mam załadunek. Zobaczymy.
Dojechałeś do celu podróży.
Okej. Jesteśmy u celu podróży, także ja sobie tutaj parking tir, ale to dobro, on jest zamknięty. I tu się zapytamy, o co kamana. Czyli w prawo i drugi budynek po prawej stronie. Gdzieś to ma być. Zobaczymy, gdzie tam można stanąć w ogóle.
To jest jeden, czyli to tam będzie tamten budynek. No tutaj sobie stanę, jest ładnie miejsce. Także gitara, waga jakaś widzę jest. Aha. Ale to zobaczymy, co będę wiózł, bo ale chyba tu się bez wagi nie obejdzie. Moi drodzy, będziemy ładować miał. Znaczy załadowca będzie ładował miał, ja będę to spinał w big bagach. To wiecie, że jak to już jest. Jak się ładuje miał do big bagów, to big bagi już są brudne. One szczelne nie są, także jak ja będę spinał, to się ta sadza, to wszystko się będzie unosiło. Będę wyglądał jak górnik. Średniowieczny górnik. A na szczęście dali mi takiego kondonka. No czysty, tak. I nowy. Ja go tu rozprułem. Założę. No i co? Po prostu się mniej ubrudzę. To nie to, że się nie ubrudzę, a na pewno się tutaj uwędzę, bo jest parno, duszno, 30 stopni. Aż się boję tam podjechać. No, to w takiego pajacyka muszę się ubrać. Ja pierdzielę. Jak na COVID-19. Dobra, ja już w pajacyku, jak widzicie. I powiem wam tak, nie śmiejcie się, bo to śmieszne nie jest. Naprawdę. Mam taki strój na sobie. <laughs> Ja pierdzielę. Jakie jaja. Jaja dopiero będą, powiem wam. Dobra, jedziemy. Muszę się ustawić tyłem tam w drugą stronę, tylko tam, po lewo. I rampa tu podjeżdża do mnie, nie ja do rampy. To takie nowum akurat tutaj. O, pociąg jedzie, także tu poczekamy chwilę, aż ten pociąg przejedzie sobie. Dobra. Szlag by to trafił. Tu jest mega, mega wielki ruch. Teraz muszę tego puścić, bo on tu musi się powyłamywać. O, nie boję się spinania, nie boję się, powiem wam, tego, że się zmęczę. Ale jak człowiek jest brudny i nie ma się gdzie wykąpać, to jest coś strasznego wtedy. To jest wtedy tragedia. Dobra, jedziemy. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Szok.
Dobra, teraz tutaj, żeby... Dobra, ten pociąg przyjechał. O, o. Ten nie jedzie. Teraz tak. No niech se ten powykręca, kurwa. Z tej rampy mnie będą ładować, ale ja muszę pojechać za ten niebieski, za tą plandekę niebieską, skręcić w lewo, pociągnąć i ustawić się jak najbliżej plandeki. A oni se tym podjadą tu z tyłu i będą mnie ładować. Pu, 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 pu. A zobaczymy, jak to wygląda tutaj. O. Masakra. Normalnie, powiem wam. No ale co, no, kolejna przygoda, kolejny dziwny załadunek. O, taki big bag, widzicie? 23 tony. Czegoś takiego. Może nie będzie tak tragiczne, jak myślę. Zobaczymy. Dobra, teraz w lewicę tutaj. O, i mam się ustawić gdzieś jak najbliżej tego brudasa. O, właśnie. Tu mucha mi wpadła, cholera. Okej. I teraz awaryjki. I cofamy. Bo tu chyba chodzi o to, że wiecie co, żeby tam ci, co tu przejeżdżają do kontenerów, żeby mieli jak podjechać. I to chyba oto kamana. O, dobra. I do przodu. Jest przyzwyczajenie, że szukamy tej wajchy zmiany biegów gdzieś indziej. Nie wiem, chyba wystarczy.
Ciężko mi powiedzieć. Tak to, moi drodzy, wygląda, że ja się tu ustawiłem. Teraz gość tą rampę tam pcha widlakiem. A Hiszpanie by mi kazali tam wjeżdżać. O, tu jednak się okazuje, że zobaczcie. Widzicie, można rampę popchnąć? Można. Ja tylko tu poprzesuwam sobie wszystko, bo on tą rampę musi głębiej wepchnąć tutaj. O. I tutaj poprawię. Tak. Ok. I tutaj sobie namierzę ją. Proszę bardzo. No, oczywiście nie tak, prawda? Ja on to sobie skoryguję. Ale to jak ciężarówką musi z naczepą kombinować. Także nie wolno kręcić. Nie wolno. Jest monitoring. Nie, nie, to nie, okej. Dobra. Big bagi jak big bagi. Może dlatego, że tu są terminal kontenerowy i dlatego. Idę ładować i spinać. Dlatego tu nie wolno kręcić, bo to jest terminal. Także rączki takie. Dobrze, że miałem, powiem wam, ten strój Teletubisia. Założyłem taką starą, czarną podkoszulkę. A jak już ma się ubrudzić, to taka ściuchrana, a nie biała. Kobieta by mnie zabiła. Co chciałem powiedzieć? No i wyglądam jak wyglądam. Teraz idę odebrać dokumenty, później się umyję. Odpocznę, zrobię kawy i pojedziemy dalej. I tu znowu ciasno. Kurczę. Na takich terminalach, gdzie wiecie, właśnie teraz widać, jak to jest. Czy to pociągi, czy to statki. Po prostu wszędzie ciasno. I każdy staje tam, gdzie może.
Skręć w prawo, następnie, na końcu drogi, skręć w lewo.
Mało tego, każdemu się spieszy. O, i tutaj sobie wyjeżdżamy i będzie gitara. I dzisiaj mamy poniedziałek, wtorek, środa, jazda i w czwartek jeszcze trochę jazdy, bo w czwartek mamy rozładunek. No i pogoda się trochę skiepściła, ale zrobiła się fajna. Że jest kiepska. No i pogoda się trochę skiepściła. Słońce zaszło, pojawiły się chmury. Tutaj widać, że to co w dół, jakieś smugi lecą, to jest deszcz. Także tu na całej szerokości to leje, od białego do białego. No i zobaczymy, jak <clears throat> dalej będzie ta droga wyglądała, bo Bo w deszczu też nie przepadał jeździć, ale chociaż powietrze się stanie inne, powiem wam. Jeszcze do granicy mam... Ile mam do granicy?
Powolny ruch drogowy na drodze 5 przez A4 przez A40.
200 kilometrów do Zgorzelca.
Przed tobą korek.
Dobra, zjeżdżamy na parking. Zrobimy sobie pauzę. 45, bo i tak do Drezna nie dojedziemy bez pauzy. 180 km mamy do granicy i później 100, 120 do Drezna. Czyli 300 km, tak? 300 z groszem. A jak będziemy mieli 4,5 godziny jeszcze, to dojedziemy. Chyba że będą korki. O właśnie, no i zaczęło padać. Mrzy. Ochłodziło się, bo jest teraz 22 stopnie, a było 28, 29. Ok, teraz tak, gdzieś tu trzeba się przycupnąć. Tamten jak się wychylił, ten omegą. Dobra, kolega to już wie, że ja se tu stanę.
Jedź, Oleśnica Mała, kierunek Wrocław, przez 182 km.
Dobrze. Okej. Dobra. I widzicie, takie raporty tutaj wyskakują. Jak się wyłączy silnik, to wszystko wyskakuje, takie informacje. Bardzo fajna rzecz. Jesteśmy koło Wrocławia. Ja już chyba 40 minut, 50 jadę w korku. Jo, i tak jak teraz. Albo jedziemy, no człapiemy się, no bo 14 na godzinę to nie jest jazda. Albo stoję. Albo się jedzie. No, dobrze mógłbym biec obok tego samochodu. Nie wiem, co tam się dzieje, czy tam jest po prostu jakiś... Najpierw była zwężka przy bramkach.
No bo wiadomo, jedna bramka jest tylko dla ciężarówek i te ciężarówki wszystkie musiały tam wyhamowywać i przejechać. A teraz tutaj o, zobaczcie jak się jedzie. I ciężarówki tam zakaz wyprzedzania, nie zakaz, lecą lewym pasem jedna za drugą. Nikt na to nie patrzy. Tak, zatankowaliśmy <clears throat> na Zgorzelcu. I tak, tam miejsca nie było, żeby stanąć. Na terminalu w tą stronę nie było i muszę zawrócić się w kierunku kraju i zatrzymać się na terminalu w kierunku kraju. A zostało nam się 9 minut na 15 godzin pracy. Za 9 minut nam się kończy czas pracy na 15 godzin i trzeba zrobić pauzę minimum dziewiątkę. I przed nami rozpościera się Polska. <laughs> Także jutro będziemy z powrotem jechać w tamtą stronę. No ale nie miałem wyboru. Mówię, na Zgorzelcu nie było miejsca, na Jędrzychowicach na stacji. Tutaj zapchane. A po prawej stronie na powrocie pusto, no. A nie będę stawał na jakiejś żarskiej wsi albo jeszcze gdzieś tam wcześniej, bez sensu. Aż wolę tutaj jutro te 9 minut stracić. Dobra, wjeżdżamy. Ustawimy się i idziemy spać, powiem wam, bo jestem bardzo zmęczony. Przyjechałem z wczasów, to tak naprawdę spałem o 2 w nocy wróciłem. Obudziłem się rano, przyszykować się, rachu ciachu i o 21 już do pracy. No i mamy dzisiejszy dzień. Także jestem niewyspany, w ogóle jestem niewyspany. A, zobaczymy, jak tam jest. A tu będę pozajmowane? Nie. Wolne są, no i fajnie. O, widzicie? A nie, zajęte. Kurde, tutaj. A tutaj bym se stanął, ale trudno. Staniemy sobie. O, tu. Tak to nikt nie przyjeżdża i tak to nikt nie przyjeżdża. Okej, gdzie to się... No i gitara. Moi drodzy.
4 minuty. Także ręczny, gasimy, neutral już był. Tu od razu taki fajny raport pokazuje. Za każdym razem, jak się wyłącza silnik. Za rozpoczęcie zrobiłem już tam wcześniej. I teraz robimy zakończenie. Teraz. Dobra, jest zakończenie. Kierowca 1. Zakończenie. Deutschland. 20:12. Do jutra, moi drodzy.